Nie walczyli o punkty w dzisiejszym turnieju, otrzymają C C. I stawkę zawodników uzupełnia w kasku żółtym z numerem cztery Roman Jankowiak, Leszno, który ma dziesięć punktów w czterech startach. Czterech świetnych zawodników na starcie ostatniego regulaminowego w rundzie zasadniczej wyścigu pierwszego turnieju Speedway Quad poświęconego pamięci Krzysia Ajtnera. W czerwonym Adam Skrzypnik, Bydgoszcz, w niebieskim Jacek Malepszy, Leszno, w białym Dariusz Witkiewicz, Leszno, w żółtym Roman Jankowiak, Leszno.
No proszę Państwa, najładniejszy wyścig dzisiejszego pierwszego turnieju Speedway Quad poświęconego pamięci Krzysia Ajtnera. Czwórka zawodników stworzyła niezapomniane emocje, a całą czwórkę można było nakryć takim trochę większym ręcznikiem kąpielowym na mecie. Wszyscy by się pewnie pod tym ręcznikiem zmieścili. W czasie siedemdziesiąt cztery i pół sekundy zwyciężył Jacek Malepszy, któremu piszemy trzy punkty. I zawodnik ten ma na swoim koncie czternaście punktów. Drugie miejsce i dwa punkty Dariusz Witkiewicz, niepokonany dotąd zawodnik z Leszna, również kończy po dopisaniu mu dwóch punktów turniej z dorobkiem czternastu punktów. Widać, że będzie wyścig dodatkowy o podium. Myślę, że cały turniej stał na interesującym poziomie. Zachęci to białym z numerem jedenaście Dariusz Witkiewicz, Leszno. Dariusz Witkiewicz, mówiłem, startuje na Hondzie czterysta pięćdziesiąt C C. Łukasz Szczerba startuje na Suzuki L T R czterysta pięćdziesiąt C C. A danych Jacka Malepszego niestety nie mam. Przyjechał na ostatnią chwilę do Bydgoszczy, ale jeździ bardzo skutecznie, widzą Państwo. Za chwilę start do wyścigu barażowego. Zgodnie z regulaminem sportu żużlowego pole startowe zostało podzielone na trzy pola i zawodnicy za chwilę wystartują.
W wyścigu dodatkowym zwyciężył Łukasz Szczerba, który zdobywając czternaście punktów plus trzy w wyścigu dodatkowym zapewnił sobie zwycięstwo w dzisiejszym turnieju. Główni bohaterowie dzisiejszego pierwszego turnieju Speedway Quad pamięci Krzysia Eitnera przed trybuną. Teraz już są bez kasku, możemy podziękować im ciepłymi oklaskami za stworzenie nam wielkich emocji, nowe doznania dla fanów sportów motorowych. Myślę, że turniej ten wpisze się na trwałe historię i corocznie będzie organizowany na stadionie Bydgoskiej Polonii przy ulicy Sportowej dwa. Leszno! czternaście punktów plus trzecie miejsce. Ambitnie gnał do Bydgoszczy, proszę Państwa, żeby zdążyć na turniej. Nie wiedzieliśmy za nim dużo, o nim zbyt wiele, ale na torze pokazał się wspaniale. A nagrodę puchar Wręczał czołowy działacz Sławomir Wesołowski, działacz Old, Speedway Old Boys Klub z Bydgoszczy. Jeszcze proszę nie otwierać szampana. Drugie miejsce, drugie miejsce w dzisiejszym turnieju zdobył Dariusz Witkiewicz, Leszno. czternaście punktów plus dwa punkty w wyścigu, do, wyścigu dodatkowym. Puchar wręcza wdowa po Krzysiu Eitnerze, pani Beata. Zwycięzcą pierwszego z turnieju Speedway Quad poświęconego pamięci Krzysztofa Eitnera został Łukasz Szczerba z Częstochowy, który zgromadził czternaście punktów plus trzy punkty w wyścigu dodatkowym. A puchar wręcza prokurent firmy Ambra, głównego sponsora dzisiejszej imprezy, pan Piotr Dziarski. Łukasz Szczerba, Dariusz Witkiewicz, Jacek Malepszy to najlepsi zawodnicy dzisiejszego turnieju. Natomiast bohaterami byli wszyscy uczestnicy. Widzą Państwo radość zwycięzców na podium. Życzymy, aby w kolejnych imprezach podnosili sobie swoje i tak już bardzo duże umiejętności sportowe.